Otwórzmy Objawienie Jana, rozdział trzeci. Tak jak powiedziałem, chcę dzisiaj usłużyć słowem, które dzisiaj rano mnie dotknęło. Zastanawiałem się, co wam powiedzieć, jakich mam użyć słów, by Chrystus mógł dzisiaj dotykać naszych serc, byśmy mogli świadomi tego, świadomi tego, że On jest pośrodku nas, byśmy mogli się budować, byśmy mogli pozwolić Mu na to, by dotykał nas. Może niektórzy z nas potrzebują takiego odświeżenia w swoim życiu, potrzebują jakby na nowo wejść w obecność Bożą, na nowo patrzeć w Jego oblicze, na nowo zaufać Jego obietnicom. Myślę, że to słowo będzie takim słowem w końcowej fazie zachęcającym, słowem, które będzie pocieszać, słowem, które pokaże, że wystarczy odpowiedzieć na Jego głos, wystarczy zaufać w to, co On mówi, to, co On zostawił, w te słowa, które zostawił do Kościoła, a wszystko może się zmienić. Ja w to wierzę. Ja w to wierzę, że dzisiaj Pan jest w stanie dotknąć Ciebie w tym momencie, w tym miejscu, z tym, co przeżywasz. Dzisiaj Jezus jest w stanie Ciebie dotknąć w Twoim smutku, w Twojej radości, w Twoich kłopotach. Jest w stanie Ciebie dotknąć i Cię zachęcić i dać Ci nową perspektywę w Twoim życiu. Czasami tak jest, że potrzebujemy takiego jakiegoś zachęcenia. Ja potrzebuję zachęcenia. Zadaję sobie pytanie, Panie, jak dzisiaj i jak dalej może funkcjonować Twój Kościół? Co usłyszałem? Normalnie. Ja się nie zmieniłem. <laughs> Owszem, rzeczywistość się zmieniła. Ale ta rzeczywistość zmieniła się po to, przynajmniej na jakiś czas, byście mogli doświadczać naocznie, co to znaczy zaufać, co to znaczy codziennie powierzać swoje życie Bogu, powierzać życie swoich dzieci, swoich wnucząt. To jest ten czas, w, których, w którym to czasie chcę, byście nauczyli się tak naprawdę polegać na mnie. Tak naprawdę polegać na moim słowie. Tak naprawdę ufać mi, że nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. I nie ma dla mnie takiego twardego serca, którego ja bym nie mógł dotknąć. Z każdego serca, które twarde jest jak głaz, Pan może uczynić serce mięsiste. Dlatego wierzę, że Bóg może dotknąć Aleksa, może pokazać mu, że On jest Bogiem, który nad wszystkim czuwa. Na pewno w tym momencie też Pan dotyka ciebie, pokazuje ci, że tak naprawdę tylko On jest dla ciebie rozwiązaniem, pocieszeniem.
Był Kościół, nagle Kościoła nie ma. Nie można przyjść na nabożeństwo. Pastor nie może podejść, nie może się pomodlić, siostry nie mogą przytulić i powiedzieć, siostry, niech cię błogosławi. Coś się zmieniło. Rzeczywistość tak, ale nie Chrystus. Amen? Chrystus dotykał ludzi w piecu. Chrystus, Bóg dotykał Daniela, kiedy się modlił, kiedy był w jamie lwów. I Bóg jest taki, On się nie zmienia. Rzeczywistość nie jest w stanie absolutnie zmienić Boga i Jego działanie, i Jego charakteru, i Jego miłości do ciebie. Bóg nie jest podatny na takie rzeczy. I popatrzcie, co jest napisane. Od czternastego wersetu. A do aniołu zboru w Laodycei napisz, to mówi ten, który jest. Amen. Świadek wierny i prawdziwy, początek stworzenia Bożego. Znam uczynki Twoje, żeś ani zimny, ani gorący, obyś był zimny albo gorący. I powiem wam, zazwyczaj ludzie, chrześcijanie nie lubią tego wersetu. Dlatego, że każdy z nas uważa, że jest gorący. <laughs> Nikt z nas nie, nie myśli, przynajmniej na pierwszy rzut oka, że jest ten letni. Zimny na pewno nie, zimni na pewno nie jesteśmy, bo, bo, bo gorący letni jest ten, co był kiedyś gorący. A my byliśmy już gorący dla Chrystusa. Zimny nigdy nie, nie będzie letni, bo nigdy nie był gorący. On pierw musi stać się gorącym, by być letni. A ty już byłeś gorący dla Chrystusa. Gorąco Go wielbiłeś, wywyższałeś i uwielbiałeś Jego imię. Gorąco wyznawałeś, że Jezus od dzisiaj jest Twoim Panem i Twoim Bogiem. Gorąco zwiastowałeś innym, że należysz do Chrystusa. Przypominasz sobie, jak gorąco mówiłeś, tak, Panie, będę ufał Ci aż do końca mojego życia. Tak, ja wierzę, że Jezus jest moim Zbawicielem. Przypominamy sobie. To były wspaniałe, cudowne wyznania. Każdy z nas, kto oddał swoje życie Jezusowi, tak mówił Bogu. Mówił wszystkim tym, którzy byli wtedy i uczestniczyli w tym Twoim święcie, jakim jest chrzest wodny. Przestałeś żyć dla świata. Zacząłeś żyć dla Chrystusa. Przestałeś żyć dla ziemi. Zacząłeś żyć dla nieba. Byliśmy tacy gorący. Tak w nas paliło, by mówić o Chrystusie, prawda? Tak w nas paliło, by każdy mógł zobaczyć w nas Chrystusa. Ja absolutnie nie mam nikogo na myśli, ewentualnie tylko swoją skromną osobę, jeżeli już mówię. Ale Słowo Boże jest po to, aby każdy z nas mógł się w nim przeglądnąć. I ja się bardzo cieszę, że jak czytam Boże Słowo i jak Słowo Boże ma moc i nas prześwietla.
Ja nie mam prawa was ocenić. Absolutnie. Wy też nie oceniajcie mnie. Ale pozwólmy, by Słowo Boże nas oceniło dzisiaj. By Słowo Boże dotykało dzisiaj każdego z nas. Ja tak bardzo chcę, Panie, byś mi pokazał, w których dziedzinach w moim życiu, w mojej drodze za Tobą jestem letni. Nie boję się tego. Chcę dzisiaj zobaczyć, w jakich dziedzinach mojego życia stałem się letnim. A wiecie, dlaczego chcę zobaczyć? Bo chcę znowu być gorący. To jest cudowne. Ja nie boję się tego wersetu. Ja nie boję się konsekwencji w moim życiu tego wersetu. Ja nie boję się objawienia tego wersetu w moim życiu, bo mi o to chodzi, by codziennie, codziennie zmieniać się dla Chrystusa. Mam tą świadomość, że jeżeli troszkę odejdziemy od Ducha Świętego, od tego, który jest gorący, który nas rozpala dla Chrystusa, wtedy stajemy się letni. Dopóki garnek stoi na gazie i ten gaz się pali, to jak się zagotuje, to paruje, prawda? I po czym my wiemy, że już jest gorący woda? Nie po to, że wsadzamy palca, ale paruje. Pamiętasz, jak parowałeś dla Chrystusa? Obrazowo, jak parowałeś dla Chrystusa, jak dymiłeś? Każdy widział, że jesteś innym człowiekiem. Co się z nim stało? Jakiś inny, jakiś nawiedzony, jakiś nakręcony. Co z nim jest? Tylko Jezus. Pamiętam, jak ubrałem taką koszulkę, jak się nawróciłem. Jezus Chrystus moim życiem na co dzień. Ja parowałem. Każdy widział, że we mnie jest Chrystus. Raz, że przez koszulkę, ale dwa przez to, jak żyłem. I dzisiaj zadaję sobie pytanie, Boże, czy dalej ta para jeszcze we mnie jest? Czy dalej jest we mnie para? Czy w każdej dziedzinie mojego życia jest para? Buzuje dla Ciebie. Przepraszam, że używam takich, takich młodzieżowych zwrotów. Ale to we mnie jest dzisiaj. Zadaję sobie pytanie i Tobie przy okazji również zadaję pytanie. Na ile parujesz dla Chrystusa? Na ile w Tobie kipi Chrystus? I inni mogą to zobaczyć. I inni mogą podejść i powiedzieć, też chcą tak kipić dla Chrystusa jak Ty.
Słuchajcie, ja przed wami mogę udawać świętego. I niektórzy z was mogą powiedzieć, którzy mnie nie znają zbyt dobrze, no ten pastor nawet jest ułożony. Nieco więcej może powiedzieć o mnie moja ukochana małżonka. Ale nie pytajcie. Niech to będzie naszą słodką tajemnicą. Nie wszystko wy musicie wiedzieć. Ale chcę wam powiedzieć, że wszystko wie mój Bóg. Wszystko. Jeżeli mówię, że Go kocham, to On patrzy się na moje życie i prześwietla moje życie. Czy On mnie kocha? Jeżeli ja Mu mówię, Panie, jestem Tobie wierny, Panie, i pójdę za Tobą, dokąd tylko chcesz, pójdę. Tak? On wszystko wie. Napisane jest, że On jest świadkiem mojego życia. On jest prawdziwym świadkiem Twojego życia. To jest prawdziwy świadek. Czy Ty rozumiesz? To jest ktoś, kogo nie widzisz, a jest. W każdym momencie Twojego życia. W każdym miejscu, w którym jesteś, Ty go nie widzisz, ale to nie świadczy o tym, że jego nie ma. On jest. Jest niewidzialnym świadkiem każdej Twojej rozmowy. Z kimkolwiek i o czymkolwiek i jakkolwiek ta rozmowa wygląda, On jest. To słowo dzisiaj nam mówi: człowieku ukochany, możesz żyć w pozorach przed ludźmi, ale nie możesz żyć w pozorach przed Bogiem, przede mną, bo ja wiem, ja Cię znam. Ja wiem, co z Ciebie jest za człowiek. I mimo to, że wiem, wyobraź sobie, że Ciebie kocham. To jest niesamowite. Znam Twoje uczynki. Nie tylko te w kościele. Nie tylko te dobre. <clears throat> Ja znam też i te złe. Ja znam złe Twoje myśli. Ja znam Twoje złe zachowanie. Na przykład do męża. Mąż do żony. Dzieci do rodziców. Rodzice do dzieci. Brat do siostry. Siostra do brata. Siostra do siostry. Brat do brata. Znam Twoje uczynki. Czym chcesz mnie zaskoczyć? Czym? Mnie? Który jestem świadkiem, od kiedy się urodziłeś? Znam Twój pierwszy krok. Wiem, jak on wyglądał. I będę znał Twój ostatni krok na ziemi, bo ja Cię stworzyłem. Ja dałem Ci życie. Czy mamy tą świadomość, że On jest w każdym miejscu naszego życia z nami?
Ja jestem świadkiem. Dlatego ja oręduję za Tobą. Ja jestem orędownikiem Twoim. Ja oręduję przed Ojcem moim, który jest w niebie. Jestem Twoim orędownikiem. Jestem Twoim Zbawicielem. Wstawiam się za Ciebie. Ja jestem. Znam uczynki Twoje, żeś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący. Nie mamy szans być już zimnymi. Dlatego, że weszliśmy na drogę z Chrystusem. Nie, nie masz szans już być zimnym. Bo poznałeś Jego łaskę, poznałeś Jego miłość. On towarzyszy Tobie od momentu, kiedy oddałeś Mu swoje życie. On dzisiaj przez to słowo pyta się tylko, czy jesteś dalej gorący. Czy jestem dalej gorący? Czy dalej jestem gorący dla Chrystusa? I to jest czas łaski. To jest czas łaski. Człowiek, jeżeli może się uczyć, jeżeli może zauważać swoje życie, swoje, swoje słabe punkty, to to jest czas łaski. To nie jest czas przekleństwa dla ciebie. To nie jest czas sądu. Możesz przejrzeć się w zwierciadle Bożego Słowa i zobaczyć, jak wyglądasz. Po co nam? Bo odwrócić się napięcie i pójść i zapomnieć, jak ty wygląda. Po co? Stajesz przed lustrem, zanim idziesz na nabożeństwo albo na młodzieżowe, brodę czeszesz. No jakoś należy wyglądać, nie? Może jakieś ładne dziewczyny będą, włosy czeszesz. No, normalne, masz takie prawo. Ja też wstaję rano i się czeszę, by podobać się żonie. Duchowo możemy przejrzeć się w zwierciadle Bożego Słowa i zobaczyć, jacy jesteśmy. I zadać sobie pytanie, czy jestem jeszcze gorący dla Chrystusa? Czy jestem gorący dla Chrystusa? Czy może już przyzwyczaiłem się do relacji z Nim? To jest czas łaski dzisiaj dla nas w Kościele, drogi. Czas łaski dla Ciebie. Byśmy mogli przejrzeć się w zwierciadle Bożego Słowa. Bo napisane jest, ukochany drogi bracie i siostro, że niezależność jest największym chyba grzechem dla człowieka, który poznał Boga i staje się niezależny. O tym mówi werset siedemnasty. Ponieważ mówisz, o, bogaty jestem.
Bogaty jestem. Wyobrażacie sobie takiego człowieka, który mówi, ale jestem bogaty. I tak się patrzy na ciebie i myśli, a ty co masz tu? Tu bogacz jestem. Nic mi nie brakuje. Niczego nie potrzebuję. Widzicie, jaki potrafi być człowiek? Czy człowiek, który poznał Boga, może powiedzieć, niczego już nie potrzebuję? Czy może powiedzieć, Boże, ja już Ciebie nie potrzebuję, bo się wzbogaciłem? Bo już takie mam poznanie, już taką mam wiedzę, że tylko mi pozazdrościć. Wzbogaciłem się w wiedzę. Wzbogaciłem się w doświadczenia z Tobą, Panie. Co jeszcze mogę zrobić? Co jeszcze możesz zmienić w moim życiu? Już chyba nic. I człowiek, który poznał Boga, a staje się niezależnym od Boga, to jest chyba najgorsze, co można, co można przeżyć, bo on uważa, że dalej Bogu służy. On uważa, że dalej jest w centrum Bożej woli. Bo Bóg mi to dał. A jeżeli Bóg mi to dał, to znaczy się, że mi błogosławi. A jeżeli mi błogosławi, to znaczy się, że jest w moim życiu wszystko w porządku. Tak człowiek myśli. To jest schemat myślenia każdego z nas. Wydaje nam się, że jak nam się wszystko układa, to jesteśmy okej z Bogiem. A jeżeli coś się nam zawala, o, chyba zgrzeszyliśmy. Czy tak nie myślicie? Czy to nie jest tendencja ciała naszego, żeby tak myśleć? Ale musiał zawalić Job. Wszystko stracił. Ale musiał zawalić Daniel. Ci trzej mężowie. A apostołowie, którzy stracili swoje życie na arenach. Wyobraźcie sobie, że, że to był przejaw łaski. Oni w ten sposób mogli uwielbić i oddać Bogu chwałę. Niesamowite rzecz. I Bóg mówi dzisiaj tak, wiesz co, Jaziu, dlatego, że cię kocham, tak mówi Bóg, to, to dlatego cię smagam. Chcesz, chcesz, żebym przestał cię kochać? To cię przestanę smagać. Wolisz, żebym cię kochał i smagał? Czy żebym cię nie kochał i nie smagał? Co wolisz?
Amen. Taki jest Bóg, ukochani. Taki jest nasz Bóg, którego kochamy, którego miłujemy. I On zsyła doświadczenia. Jeżeli zobaczy, że zaczynasz żyć e, jakby na własną, e, na, jak, jak zobaczysz, że zaczynasz chodzić własną drogą, to zaczyna cię dotykać, by cię naprowadzić na swoją drogę. Idziemy dalej, osiemnasty werset. Radzę ci, abyś nabył u mnie złota w ogniu. Nigdy nie nabędziesz złota, jeżeli chodzi, czyli nigdy nie nabędziesz dobrych rzeczy, wspaniałych rzeczy w Bogu, jak tylko przez ogień. A ogień zawsze nam symbolizuje, jest obrazem doświadczenia. Ja ześlę na ciebie doświadczenie po to, by cię sprowadzić znowu na moją drogę. Ja ześlę na ciebie ogień, byś z tego ognia mógł wydobyć dla siebie złoto. Niesamowite. Jeżeli chcesz nabyć dobrych rzeczy, uczyć się dobrych rzeczy w Bogu, to będziesz doświadczany, bo tylko przez ogień i tylko ogień nie trawi rzeczy, które są cenne i drogie. Rzeczy niecenne, niedrogie płoną, a rzeczy cenne i drogie, drogie mają większą wartość w próbie. Niesamowite. Smagam, bądź wtedy gorliwy i upamiętaj się. Oto stoję i dwudziesty werset. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Dzisiaj to jest dla ciebie słowo. On stoi u drzwi twojego serca i kołacze. To przez to słowo Bóg dotyka twojego serca. Ja w to wierzę. Jeżeli, jeżeli jesteś otwarty na Boga, Bóg dzisiaj dotyka przez to słowo twojego serca i być może pokazuje nam dzisiaj te letnie sprawy w naszym życiu. Podziękujmy Mu za to. Bo na tym się nie kończy to poselstwo, że dlatego, że jesteś letni, to ci wypłynie z moich ust. Poselstwo się kończy, wiecie, na wersecie dwudziestym. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Czy słyszysz ten telefon? Bzz, bzz, trrr, Tak, czy słyszysz to? Czy słyszysz to pukanie? Ja mogę tylko pukać, ale otworzyć mi musisz ty. Wyobraźcie sobie, że Bóg tak puka całe życie do naszego serca. Jemu nigdy się nie nudzi pukać do serca twoich drzwi. Nigdy. Halleluja. Nigdy to znaczy.
Nigdy.
Nigdy to znaczy.
Nigdy.
Nigdy to znaczy.
Nigdy.
Halleluja. To jest niesamowite. Jaki doskonały i wspaniały jest nasz Bóg. On puka. I co się dzieje, jak usłyszysz? Co się dzieje, jak usłyszysz?
Rzucisz drzwi.
Ale co masz zrobić?
Otworzyć.
A, właśnie. Ja wierzę, że są ludzie, jest mi smutno, którzy słyszą głos pukania serca. Do, do, że Bóg puka i pokazuje im pewne rzeczy. Co to jest pukanie? Bóg pokazuje ci, jeszcze to musisz zmienić. Jeszcze tu musisz się naprawić. To jest pukanie. Otworzysz? Czy będziesz udawać, że to nie do ciebie, że to nie do, nie to, a to nie do moich drzwi puka, tylko ja słyszę, jak puka do drzwi Daniela. Otwórz! Ja jestem w porządku. Ty masz otworzyć. A Daniel mówi, ja nie otworzę. To do Anety. Aneta, otwórz! Aneta mówi, Elżbieta, nie udawaj, że nie słyszysz. I wszyscy są sprawiedliwi. Nie, nie ma. Bóg puka do twoich drzwi i ty masz to usłyszeć. Jak usłyszysz, to otwórz. Bo możesz nie otworzyć. Możesz nie otworzyć. Słuchajcie, tak między nami. Bądźmy szczerzy. Są nieraz takie numery telefonu, że nie odbieramy. On brrr, dzwoni, a my udajemy, że nie słyszymy. No tak nieraz jest. Albo nie mamy czasu, albo na przykład piszę na wyświetlaczu nie odbierać. Ja mam takie hasła. Bo na przykład wiem, że to jest reklama. To jest po co mam odbierać? Piszę nie, nie odbiera, to nie chcę dzwonić. A z tym, że jest taka różnica, że, że on przestanie dzwonić, a Bóg będzie pukał. Położysz się spać, przez sen nie będziesz słyszał, ale wstaniesz rano, puk, puk, Daniel lub puk, puk, Krzysztof, a co z tym zrobisz? Puk, puk, puk. Rzucisz się w wir pracy. Może przestaniesz dostrzegać tego pukania, ale przyjdziesz do domu, weźmiesz kąpiel, puk, puk, zrobiłeś coś z tym, przyjacielu? Nie, ja, ja się nie poddaję, ja chcę cię zmienić, ja chcę cię dotknąć, bo mi na tobie zależy, bo za ciebie umarłem.
Oto stoję u drzwi i kołaczę. I jeżeli otworzysz drzwi, to co będziesz robić? Co tam pisze? Będziesz z nim wieczerzał. Halleluja. On cię nie przeklnie, on ci nie da karę. Jak otworzysz mu drzwi, to on ci nie powie w końcu otworzyłeś grzeszniku i co ja mam z tobą zrobić? Nie. Jak otworzysz drzwi swego serca, będziesz się radował i cieszył, będziesz z nim wieczerzał. I dzisiaj może to nastąpić w twoim życiu. Nie wiem, w jakim miejscu jesteś. Apostoł Paweł mówi, zanim weźmiesz wieczerzę pańską, to się zastanów. Ale twoje zastanowienie ma spowodować, że masz tą wieczerzę wziąć. Bo jeżeli będziesz się na, patrzył na swoje życie, na braki, jakie masz, to nigdy nie weźmiesz, bo je masz, dopóki nie spocznie twoje ciało w grobie. Dopóki ci nie zaśpiewają spocznie sobie, spocznie sobie, to do tego momentu zawsze będziesz miał sobie coś do zarzucenia, jeżeli będziesz kochał Boga. Zawsze. Ale to nie znaczy, że On z ciebie zrezygnuje. I On dzisiaj do ciebie puka. I On dzisiaj mówi, chcę, byś bardzo poważnie potraktował to nabożeństwo. W momencie, kiedy będziesz brał chleb, musisz utożsamić się z Kościołem, którego ja jestem głową. Kiedy będziesz sięgał po wino, to pamiętaj, że wino jest symbolem obrazu, że krew moja przebaczyła ci twoje grzechy. Tak ty musisz żyć i przebaczać. Żyć w przebaczeniu. My mamy bardzo poważnie podejść do tego faktu Wieczerzy Pańskiej. Ale nie rezygnujmy z tego tylko dlatego, że dzisiaj Duch Święty wskazuje tobie twoje letni, twoją letność. On to robi po to, byś coś z tym zrobił. On nie robi ci po to, żebyś się załamał. Coś z tym zrób. Kiedy masz z tym zrobić? Dzisiaj. Teraz wstaniemy i będziemy się modlić.